Drogi Strzelczyku, co tam dla Ciebie na tydzień pomiędzy osiemnastym a dwudziestym drugim października? W poniedziałek i wtorek możesz być w bardzo pięknej energii dziesiątki monet. To jest inaczej denarów. To jest taka karta, w której czerpiemy jakby źródło naszej wewnętrznej mocy tkwi w naszej rodzinie i w, w byciu blisko. Albo jesteś fajnym dziadkiem, albo masz fajnego dziadka. Może po przyjściu ze szkoły czy z pracy czeka na ciebie superowy pies. Może masz maleńkie dziecko, może masz miłą, kochaną mamę. No tutaj właśnie takie energie. Natomiast w środę trudna energia, szóstki mieczy, gdzie widzimy kobietę, której pomocną dłoń podaje mężczyzna, który jest operatorem, żegluje łódką i przepłyną za chwileczkę na drugi brzeg rzeki albo na tę wyspę, nad którą świeci gwiazda, tak jak na karcie. Woda jest symbolem naszej podświadomości, więc może ty albo jakaś bliska osoba w twoim otoczeniu potrzebuje pomocy, bo się czymś zamartwia, bo ma jakieś smuteczki, bo ma jakiś trudniejszy czas w życiu. Warto prosić o pomoc osoby, które, którym można zaufać oczywiście, i warto też pomagać, bo to zawsze do nas wraca. I niestety mam takie podejrzenie, drogi Strzelczyku, że to możesz być ty tą osobą, bo w czwartek i piątek mamy kartę ósemki mieczy. To jest taka lekka albo nie lekka bierność, bo ta kobieta w czerwonej sukni ma zakryte oczy. Ona jest prowadzona na jakieś miejsce kaźni i kompletnie jest bierna, kompletnie nie ucieka, nie protestuje. Nieprzyjemna jest ta karta, wiem. Natomiast to jest karta naszych jakichś wewnętrznych lęków, stresów, tylko że one są do przepracowania. No i pierwszym krokiem, wiadomo, zawsze jest zastanowienie się, na co mamy wpływ, a na co nie mamy. Jeśli są rzeczy bardzo dla nas trudne, to zawsze warto się zwrócić o pomoc albo do bliskich, albo do przyjaciół, a nawet do terapeuty. I mówię to z pełną świadomością, bo w bardzo trudnych czasach żyjemy i chyba wszystkich nas troszeczkę ta cała sytuacja ogólnoświatowa kopnęła w główkę. To tak w skrócie. Drogi Strzelczyku, życzę Ci samych dobrych źródeł mocy, czerpania energii z bycia z bliskimi, dobrego tygodnia i nie tylko.